Rzeką. Będziemy zaraz zjeżdżać już na rzekę właśnie w Nysie. Na Nysie Kłodzkiej. Postaramy się połapać trochę jazi, płoci, może leszcza. Zaraz będziemy meldować, jak już będziemy nad samą rzeką, jak miejsce rozłożymy, zobaczymy.
Dzisiaj pogoda
Pogoda jest miód, malina. My taką pogodę lubimy, uwielbiamy. Na gruncik będziemy łapać federka na szczytówkę i trochę też normalnie z gruntu. Tu widzimy panowie łapią jakieś szkódki malutkie, my też będziemy coś zaraz łapać może, mam nadzieję, że większe. Także zaraz. Przybyliśmy już nad wodę, fajną miejscówkę sobie wybraliśmy. Będziemy siedzieć w tym miejscu. Rzeka jest trochę poziom obniżony z powodu remontów na tamie. Tam dalej też widzimy remonty, nie wiem, czy się nie widać. Także pomału wpisujemy w karty, rozkładamy się, w międzyczasie będziemy jedli. Stawiamy zanętę, kupiliśmy sobie taką trapera na rzekę. Tylko że zrobić zanętę to dla nas wielki problem, nigdy nie wiemy. Zawsze jeździł z nami taki Kuba ze strony, go znajdziecie, ksywa łamacz. Czy plątacz, plątacz!
Piątek, piątek.
Tylko dlatego, że łamał zawsze, plątał wędki. No i tam jeszcze, ale mi się grunt zapada pod nogami. Także pierwszy raz jesteśmy na rzece tutaj. W lecie będziemy jeździć tutaj na suma, bo są, z tego co wiemy. Przez sitko nie przesiejemy zanęty, bo nie mamy. Nie stać nas jeszcze. Ale powtarzam, jeszcze.
I taki spontan, także.
Powąchajcie. Pachnie, nie? No to taki. Zanęta zrobiona, karta wpisana, czyli teraz będziemy pomału rzucać.
Dobra, wyłączyć?
Wykonujemy właśnie pierwszy rzut. Szymon jak zwykle długo mu to zajmuje. Koszyczek spadł centralnie na środek rzeczki. Wystarczy. Wędkę ustawiamy na szczyt. Na rzece to się sprawdza. Raczej. Szczytóweczka się nagina i teraz tylko czekamy. Mamy pierwszą rybkę. Nie wiemy, co to jest, ale mamy już. Fajnie na szczyt nam wzięła. A to jakiś szkółcik nie za duży. Zejdź to, bo nie dasz rady podebrać.
Dobra, chociaż
Coś małego. No coś ma może z 20 cm to jest max.
Płoć ładna.
Tak? Albo wzdręga.
Wzdręga. Albo płoć. A ładnie wzięła na szczytóweczkę, przestawiła wszystko. Świata. Wzdręga chyba.
A, ładna nawet.
Albo i płoć, nie wiadomo w sumie.
Nie, wzdręga.
Jedno i to samo.
Wzdręga, bo nie ma tego oka pomarańczowego.
Daj, oddaj haczyk. Sunio. Taki też ładnie. Dziękuję. Taka malutka, fajna. Wypuszczamy ją od razu. Zrobiła kupkę mi na rękę, a to nic. One tak chyba lubią mirolki. Także pierwsza rybka. Okej. O, dzięki. I bongo, łowimy dalej. <laughs> Szymon ma smoka.
No, do podbieraka się nie zmieści.
<laughs> Taka kłoda drzewa. <laughs> Przypon prędzej szczeli, jak ją wyciągnie. Iść ją wyciągnąć?
Wyciągnę. Nie wyciągnę. Nie wyciągnę.
Zesrasz się, nie wyciągniesz jej.
Nie.
Czekaj, zejdę ci. Taka kłoda. Nie mierzymy, nie ważymy, wypuszczamy.
Wypuszczamy.
Chcesz zdjęcie?
Nie.
<laughs> Się dziw, czemu nie bierze, nie?
Może nie. No. Sieć, kurde, sieć.
Robaczki jak perły.
Tak, ledwo żyją. No same biazie.
Że jak do tej pory jedno branie cały czas.
Dobra.
Znaczy brań było więcej, tylko jedna ryba, o, źle powiedziałem. Dziad zaczął się trochę rozmawiać. Czekamy na szczyt.
No i się
Dwie kątyweczki dalej zarzucone.
Paki łowią same drewno.
Także tam widać dalej, że panowie łapią tych płoci trochę na baty.
To też takie
A to nie dla nas.
bardzo dla nas.
Rzucamy ciągle w jedno miejsce, czy każdą wędką w jedno miejsce, nęcimy sobie punktowo, konkretnie w jedno miejsce. Mamy
Nie leszczyk? Jest, kurde, popatrz.
to nic, że kilka kamieni do rzeki wrzuciłem. Zmieniliśmy taktykę, bo strasznie wiał wiatr, założyliśmy swingery, takie typowo karpiowe i od razu zaczęły się brania.
Jak widać, zdał egzamin, ale raz co?
Mierzymy?
Możemy zmierzyć.
To mierz.
A gdzie? Tu masz tą u siebie, nie?
Skrzynię.
O, no taka fajna wzdręga. Żywiutka taka.
Nawet nie czy to z ręka, czy to jaź.
No w sumie też ciężko tak patrzeć, <laughs> ale ładnie zapija się, nie? Górną wargę.
Haczyk przeszedł przez ten.
Nie, nie, czekaj.
Poczekaj, zmierzymy ją mniej więcej. Ładna, 27 cm.
Czekaj, bo tu haczyk jej się zaczepił odtąd. No ale spokój. Haczyk przeszedł przez ten, nie? Przez podbierak.
Albo ładna płoć, albo jaź. Nie wiem, nie znam się na tych rybach.
Weź spróbuj ten, bo tu mi widzisz?
Szarpnij.
Nastroj się. <laughs> Dzięki. Daj tak ten.
Płetwa, duży jest.
Fajna, <laughs> fajna rybka. A mnie nie obsrała, więc.
Nie pokazuję.
Ale taki ogromny leszcz. Dosłownie wędka do wody prawie poleciała.
Nie wiesz, co to leszcz.
Nie no, chciałem przerzucić wędkę, a się okazało, że ryba. No bo podciągnął to na swingery i może dlatego tak ciężko.
Ciężko, strasznie, mówię ci, że coś pipkało? Ale nie wiedziałem, że to ryba, nie?
Piękny. Fajny mały leszczyk. O wiatr. Ale leszcz. Ale. Rozwolnić.
Tam raz na słoika.
Leszczu? Taki nie?
Nie, papierek mi leci, robaki mi zje. Ja nie żadnych nie możesz. Widzisz? Takie.
Nieźle, ile on tam siedział, nie?
Aż go nie zaciągnie. Widzisz, mi robaki objadło, a bierze, tylko nie widać.
Spinaczka. Nie, nie. Jeden.
Nie wiem, czy wiecie, ale robaki się zaczepia za te główki białe, co tu, czy takie czarne kropeczki mają.
Na dupie.
No właśnie to jest chyba głowa. Takie zoomy.
A za czerwonego wziął.
Weź mi tam sprawdź szczytóweczkę. Za czerwonego?
Już.
Jest już?
No masz tak?
Mam. To jest następny, jest.
Nie wiem, czy podbierak trzeba było. Za ogon? No to jest to.
Jest.
Jazgacz?
O panie!
Jazgacz.
O panie, coś to ja złowił? A jak to się zapięło?
Jazgacz. Mówię ci, lepiej sobie na szczytówkę, bo ci nawet po swingerze nie widać, czy bierze.
Jazgarz.
Ja sobie też ustawię.
Nie.
O, ja wiem, co sobie zrobię.
Daniel, masz te? Gdzie masz nożyczki?
Nie, nie mam.
Macie ten.
Sorry, ale nie mam.
Jazgarz, mamy. Mamy ci nożyczki tutaj.
Chociaż ja teraz trolla zrobię, to...
Połknął głęboko tam?
Odłóż pysk. Nie, aż tak głęboko nie połknę. Patrz, co sobie zrobił. Teraz to mogę puścić.
Masz tylko ten już.
Ryb obhaczony.
Taki fajny jazgaczek, tak się nastawił. Puszczamy go do wody, chociaż głęboko się zażarł i nie wiemy, czy czegoś, co tu się stało, ale... Próbuję go puścić.
Tak, patrzę jak do tej ryby.
O! A wiesz, o co chodziło? Haczyk? Dobra,
Już.
No chociaż może.
może tak było.
Mamy rybkę.
Pokaż, jak wędka pracuje.
No, właśnie. No weź tam, bo nie daj podbierał tego dziewka mi nie.
O, no są. Żeby
Można go przybliżyć.
znowu ten jazd, nie?
Fajnie.
Jeszcze raz, czekaj. Jasno, no to
Ja chciałbym połać tego. Tego nie pomaluję.
Farba nie przyjmie.
Proszę.
Nawet nie mierzę, bo chyba nie ma sensu. A się knój zażar.
Kawałek jest tylko.
Kawałek.
Porwał, porwał, pięknie dorwał.
Ale okupkała mnie.
Znowu.
Masz tutaj?
Szymon, daj tego patyczka, co miałeś wcześniej.
Tutaj leżał, wiesz?
Dobry.
Dobry.
Witam.
Już na razie.
Jak skubie coś?
No skubie takie, o, widzi pan.
Co?
Mały jazda,
Jazgarz, jakiś płoć, leszczyk, coś tak po trochę.
Ale chociaż jakaś zabawa jest.
Oczywiście.
lepiej to się
No pewnie.
O, włączony?
Pierwszą godzinkę też tak zrobili.
Tu sobie weź.
No, na kamieniach
Tam sobie weź dalej. Bardziej w lewo.
oni robią tu wszędzie to przykręcali tą wodę i to
Humanitarnie. O kuźwa. No, ten jest większy, jak czuję na tyle.
Jebnąłem sobie przybliżenie.
no
I mamy znowu stały tekst.
cały tekst.
Pewnie jazik znowu z 30.
Pewnie jazik.
Ten jest troszkę większy. Już czuję po tej wędce. Gdzie on jest w ogóle?
Ja nie widzę, wiesz?
Dobra, nie ja tylko wprowadzę do kosza. Sorry, co ty robisz?
Wiesz, takie ujęcie.
<laughs> Idzie przy dnie jak sum.
Profesjonalne ujęcie.
No, coś fajny leszczyk. Nie, jazik znowu.
Skąd ja to wiedział? Większy.
Jazik albo płoć. Nieważne, ważne, że ryba. Z kim też się można bawić fajnie.
Nie patrzę, bo coś się na tym drgają.
Właśnie wiem, bo jeszcze na szczytówę coś wyładowało przed chwilą. Może Dawid.
Ale fajnie podciągał, nie?
Nie wiem, czy to, co to jest właśnie, wiesz? Może ktoś, kto się zna, nam odpisze.
No ja się mi się wydaje, że... Ale ładny jaź. Cześć, gdzie jest metrowa?
Taki konkurs.
Konkurs, robimy konkurs.
Co to jest?
Co to jest? Paczka białych robaków do wygrania.
Kto pierwszy napisze, dostaje wielkie nic. <laughs>
I białe robaki.
Ile on ma?
27.
7. 27, no. Fajnie.
Kurde, znowu tam schodzić. Ja chcę fotę, dzięki.
No to zawsze. Ja mam takie przybliżenie, że to ja chcę przy...
Gdzie tu się schodzi?
Ledwo ostrość złapania, już cześć.
No co tu, czym się tu chwalić?
Ja mam takie przybliżenie.
Jak wpadnę do wody, to będzie śmiesznie, nie?
No, dawaj.
No, to hit sezonu, the best of i cześć.
The best of. Dobra. Wracamy z rybów. Zapaliśmy kilka jazi, jazgacza, leszcza. Dzień zaliczamy do udanych. Mimo że na początku nie chciało brać. No kilka słów!
<laughs> Kilka słów.
No i to by było na tyle.
Co więcej, będziemy nęcić jeszcze na Leżowicach. Może jutro.
No, na weekend, na karpia. Jak już będziemy po tym wypadzie.